Jestem absolwentem Wydziału Mechanicznego na kierunku mechanika i budowa maszyn. Wspomnienia oczywiście tylko pozytywne, co świadczy też mój pobyt tutaj na tym wydarzeniu. Pod kątem nauki, toku nauczania, same również pozytywne wspomnienia pod kątem tego, czego się mogłem tutaj nauczyć, czy to na e, hali, e, na której mogliśmy wykonywać różnego rodzaju próby na, na maszynach, czy też dostęp do najnowszych oprogramowań. Zajmowałem się projektowaniem, to był jakby mój główny tutaj konik i cel w trakcie tych studiów. Po studiach kontynuacja powiązana z kierunkiem studiów. Od pięciu lat pracuję w Rosti. Zaczynałem w firmie jako konstruktor właśnie, czyli te projektowanie, które gdzieś tutaj rozwijałem w trakcie studiów, przełożyło się na późniejszą moją pracę zawodową. Wraz z biegiem czasu rozwijałem się w firmie, dzięki temu aktualnie jestem liderem działu badań i rozwoju, tak zwanego u nas Innovation Center, gdzie również realizuję to, co zacząłem na Politechnice Białostockiej, czyli rozwój generalnie nowości, nowych technologii, jakie pojawiają się na rynku.